No hej, cześć, witam Was moi kochani. Słuchajcie, no jak zwykle na tym kanale tradycja jest taka, że po przejechaniu kolejnego ultramaratonu robimy sobie podsumowanie, w którym powiem Wam kilka słów na temat samej imprezy. Na koniec dowiecie się oczywiście, czy warto, czy nie warto. Tematu bike checku nie będę poruszał z tego względu, że jak mówiłem w poprzednim filmie po Wanodze, nic się zupełnie nie zmieniło w tym sezonie, więc odsyłam do pierwszego, czyli podsumowania z Roztocza. Tam opisałem sprzęt, na którym omówiłem sprzęt, na którym jechałem, no i wszystkie rzeczy z tym związane. Jedyne tylko taki tytułem uzupełnienia może powiem tyle, że mm, zmieniłem spodenki w tym sezonie, znaczy w tym sezonie teraz, na ten wyścig konkretnie, ponieważ no, wcześniej jeździłem na Asosach, na tym takim najtańszym modelu Asosów. Mm, one były super, w zeszłym roku sprawdzały się bardzo dobrze, natomiast no, w tym roku, wiecie, przybrało mi tam się troszeczkę tu i ówdzie, jakieś tam tłuszczyki się odłożyły i ponieważ to był rozmiar M, no to były troszeczkę już dla mnie za małe. Na ostatnim wyścigu miałem jakieś tam otarcia delikatne, no po prostu ta wkładka wychodzi na to, że przy tej mo- mojej objętości, że tak to powiem, no nie, nie sięga do końca, jest za mała po prostu. <clears throat> Kupiłem nowe spodenki, też Asosa, z tym, że tym razem to był model Tactica, czyli model z dwoma kieszeniami, dedykowany dla gravela, a wkładka na długie dystanse. I powiem Wam, te spodenki mogę polecić z czystym sumieniem, sprawdziły się świetnie. Przejechałem całego ducha, czyli te pięćset z groszem, no tam jak wiecie, kto oglądał film, no to miałem tam jeden krótki postój na trzecim punkcie kontrolnym w nocy, bo przeczekałem sobie do rana, żeby się po prostu ociepliło. A tak to jechałem cały czas i spodenki były ok. Dobra, także tyle tytułem takiego małego wyjaśnienia, uzupełnienia odnośnie sprzętu, natomiast teraz przechodzimy już do samej imprezy. Ultra Duch Puszczy była to trzecia edycja w tym roku. Duch ogólnie polega na, jest to oczywiście na Podlasiu. W ubiegłych latach punktem, jakby taką bazą zawodów, punktem startu, mety to była Białowieża. W tym roku, ponieważ tam się pozmieniały, wiecie, została wprowadzona ta strefa buforowa i tak dalej. Oni nie wiedzieli do końca, jak to wszystko ugryźć, więc postanowili dla bezpieczeństwa przenieść do Hajnówki na ten sezon. Z tego co wiem, w przyszłym roku wraca duch do Białowieży.
Natomiast, no tak jak mówię, w tym roku start, meta była w Hajnówce, trasa była zmodyfikowana, znaczy praktycznie przeprojektowana zupełnie w porównaniu z poprzednimi latami, tylko początek, troszeczkę końcówki prowadziło przez Puszczę, tutaj białowieską, natomiast reszta no to już zupełnie inne rejony. No i teraz, moi drodzy, aha, no i jeszcze tyle mogę powiedzieć, że ten duch charakteryzuje się tym, że jest bardzo różnorodny, bo mimo, tak jak praktycznie na każdej imprezie mamy kilka dystansów do wyboru, sto dwadzieścia w tym przypadku mini duszek, średni dystans dwieście chyba sześćdziesiąt czy dwieście pięćdziesiąt plus, no i oczywiście królewski pięćset plus w tym roku, bo w zeszłym roku było sześćset, w tym roku było pięćset, a dokładnie pięćset chyba osiem. To oprócz tego, oprócz tych kilku dystansów, to jeszcze mamy do wyboru rower, na jakim jedziemy, czyli albo szosę, albo gravel. Także no troszeczkę tych imprez takich jest. Można sobie wybierać, kto co lubi. No i teraz zacznijmy od początku i, i żeby była jasność, ja skupiam się na swoim dystansie i rowerze, czyli dystans pięćset plus w wersji gravel. I teraz tak, pakiet startowy w tym roku kosztował pięćset złotych, tam chyba dokładnie czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, no ale umówmy się, pięćset złotych. I w tym pakiecie startowym dostajemy numer startowy, kochani, naklejki na kask rower, trackera do wypożyczenia oczywiście dostajemy na czas trwania naszego, naszej jazdy. Po meldując się na mecie zwracamy trackera. Wiadomo, tracker jest do rejestracji naszego śladu, w razie czego weryfikacji jak jechaliśmy, no ale przede wszystkim do tego, co ostatnio jest no, całkiem modne, nawet ja widzę to po, po sobie, że rodzina, ostatnio nawet widzowie kibicują, no bo jest oczywiście uruchomiona strona z online i można śledzić wyniki i tak <laughs> patrzeć na tak zwane kropki, które się przemieszczają w czasie rzeczywistym. No i można w ten sposób właśnie kibicować swoim zawodnikom, więc to jest fajna sprawa. No i co? Czapeczka, ta, ta oto czapeczka. W tym roku jest zupełnie inny kolor, grafika, więc nie powtarza się z latami ubiegłymi. <clears throat> Zresztą podobnie jak było to chyba na Wanodze. Wanoga też co roku ma jakby inną zaprojektowaną czapeczkę. Czapeczka oczywiście techniczna, bardzo fajna, więc jak najbardziej godna polecenia. I co jeszcze?
Aha, no i w tym roku była taka nowość, że był jeszcze chip dodatkowo, oprócz tego, że jest tracker, który śledzi nas i, i monitoruje online nasze poczynania, to był jeszcze mm, taki znany z imprez biegaczy e, chip, który się naklejało, niekoniecznie trzeba było naklejać, no najwygodniej było nakleić na sztycę roweru, tak jak robią to zresztą w zawodowym peletonie, tylko że tutaj to było troszeczkę większe, nakleja się to i, i ten chip szczytuje z mata na starcie i na mecie, która jakby sczytuje czasy. I bezpośrednio dostajemy po, po przyjechaniu na metę, dostajemy od razu na maila nasz wynik. Także to było to. No i to jest pakiet startowy. Chyba niczego nie zapomniałem, bo tak, naklejki, czapeczka, tak, no i ten, ten do startu plus tracker, ok. I to jest w pakiecie startowym. Teraz dalej. Startujemy. I co w naszym, co zapewnia organizator na tym naszym, że tak powiem, przejeździe tej trasy? Otóż w tym roku były to cztery punkty kontrolne, tak zwane pit stopy, i tam oprócz płynów do uzupełnienia, które wiadomo są praktycznie stosowane wszędzie, <clears throat> na każdej imprezie. Oczywiście kawa, herbata, wiadomo, nie? No głównie płyny, chodzi o, o płyny takie do uzupełnienia do bidonów, czyli woda. Tutaj akurat izotoniku nie było, była tylko woda, ale jedzenie, ciepły posiłek i to, słuchajcie, na każdym z tych punktów dwudaniowy. Dosta-, dostaliśmy dwa dania. W, na pierwszym punkcie zjadłem e, zaguby, to jest taki tutaj regionalny e, przysmak. Nie będę Wam teraz <laughs> opowiadał, co jest, co jest co. Można sprawdzić, znaleźć w necie. Zaguby się nazywa ten pierwszy posiłek. E, no oczywiście kawkę sobie tam wypiłem. Następny, na następnym punkcie kontrolnym była zupka pomidorowa i do tego, moi drodzy, była babka ziemniaczana, czyli też tutaj lokalny, e, lokalna potrawa. E, to jest druga sprawa. E, oczywiście w, na każdym tym punkcie były jeszcze jakieś tam dodatki typu e, jakiś soczek był taki, e, coś na słodko chyba, no takie wiecie, drobiazgi, przekąski a la. E, I teraz tak, po tym drugim, tak jak powiedziałem, zupka pomidorowa i, i babka ziemniaczana. Na trzecim w Łomży, tam gdzie spędziłem e, najwięcej czasu, bo to była nocka i, <laughs> i zmarzłem, ale o tym opowiem potem, to tam był, była z kolei zupa, mm, zupa, co to, czekajcie, jaka to była zupka, kurczę, tak a la bogracz, coś, coś w tym stylu.
Z mięskiem, taka no dobra, naprawdę pyszna, przepyszna zupka. I na drugie danie były ziemniaczki zasmażane z surówką i kotlet schabowy. To takie, powiem Wam, naprawdę solidne porcje, więc można sobie pojeść. No i na czwartym punkcie to już w ogóle full wypas, bo to było w kole gospodyń wiejskich, w ich bazie, <laughs> że tak powiem. I tam, słuchajcie, po prostu tak nas ugościły te panie. Była zupa, to był krupnik taki, ale wiecie, taki jak babcia <laughs> robiła kiedyś, no po prostu łyżka staje w tym krupniku, no przepyszny był. Jedyne, czego żałowałem, to nie było tam dokładek. <laughs> Znaczy, nie wiem, czy nie było, ale nie śmiałem zapytać, bo tak panie przynosiły, e, podawały po prostu tacę z jedzeniem i nie pytałem, no ale ja bym tego w krupniku to tam zjadł ze trzy talerze co najmniej. Ale dobra, więc krupniczek pyszny i na drugie danie były kartacze, czyli też kolejny, kolejna lokalna potrawa. Mm. Oprócz tego e, chyba trzy rodzaje ciast, e, chlebek ze smalczykiem i ogórkiem małosolnym. E, I plus jeszcze właśnie jakieś tam soczki, też takie, takie rzeczy. No także, tak jak mówię, to jest chyba jedyna impreza, która jest tak bardzo mocno, w której dostajemy po prostu tyle, że no słuchajcie, samo to jedzenie jakbyśmy mieli jeść na trasie, tak jak bywa to w innych imprezach, gdzie jest formuła samowystarczalności, no to same te potrawy to podejrzewam ponad dwie stówy dobrze, jak nie więcej, nie wiem, nie znam tutaj. Chociaż no jadłem tutaj obiady, nie jest drogo bardzo na Podlasiu, powiem Wam, taki na przykład porcja kartaczy czy babki, bo to jest zbliżone, są ceny tam w granicach pięćdziesięciu złotych, chyba z napojem jakimś wychodzi, z napojem w, w sensie piwkiem w moim przypadku. Więc no jakby to wszystko policzyć, te dwudaniówki, no to pewnie powyżej dwustu złotych, w granicach trzystu może nawet by się uzbierało. To jest tylko jedzenie. Także, także tyle, jeżeli chodzi o, o tą część. No i teraz przyjeżdżamy na metę. Na mecie dostajemy pakiet metowy, a w nim po pierwsze, tada, medal. Medal z drewna, tutaj jest taka tradycja od początku, tutaj to jest z tego drzewa dębowego z puszczy, znaczy przynajmniej tak twierdzą, <laughs> słuchajcie, z Puszczy Białowieskiej. Medal jest imienny, jak widzicie numer startowy, imię, nazwisko i dystans, na jakim jechałem, gravel pięćset plus, także medal i Taki oto zestaw. Jeszcze certyfikat, którego nie zabrałem, gdzieś mi zginął w ferworze walki. Taki, wiecie, taka karteczka, że ukończyłeś Ducha Puszczy. On nawet nie jest imienny, więc no to powiedzmy ta, taka ciekawostka. I teraz tak. Taka torba to już samo w sobie jest fajne, bo to jest torba nieprzemakalna do, wiecie, bikepackingu. Można ją do, jak mamy uprząż jakąś, to to jest, podejrzewam, jakaś piątka, bo ja mam siódemkę, to jest troszeczkę większa, ta jest, podejrzewam, w granicach pięciu litrów. I teraz pokażę Wam zawartość tej torby. To wszystko dostajemy w tym pakiecie metowym, słuchajcie. Więc tak, czapeczka Ultra Ducha Puszczy, jedna rzecz. Torba taka ekologiczna na zakupy, płócienna, też to jest z Navitelu akurat, no bo Navitel jest sponsorem, jednym ze sponsorów. To jest kolejna rzecz. Kolejna rzecz Oshee. Będzie jeszcze jedna rzecz, której tutaj nie ma, od razu powiem, piwko Duch Puszczy, bo już wypiłem. Należało mi się, przyjechałem do domku przed kąpielą, od razu pociągnąłem z gwinta <laughs> całe pół litra. Słuchajcie, byłem tak spragniony, także sorry, jest piwko Duch Puszczy, ja go tutaj nie mam. Lecimy dalej. Co my tutaj mamy? Jakieś owsianka, aha, owsianka taka, no wiecie. Tutaj mamy, tutaj mamy płatki ryżowe od Dzika. Dalej. Tutaj mamy soczek od Dzika, zero cukru, to jest drink witaminowy, czyli super sprawa po mecie, na mecie do uzupełnienia. E, dalej. Tutaj mamy komin Ultra Duchy Puszcz, Ultra Duchy Puszczy. E, I to jest taki komin, wiecie, letni, nie? Fajny. Z, przewiewne, z przewiewnego materiału, taki, e, no na pewno się przyda. Poza tym jest, powiem Wam, no ładny, nie? Taki kolorystycznie i te nadruki, no wygląda, <laughs> wygląda fajnie. Dalej. E, tutaj mamy mus jabłkowy. To też do uzupełnienia na miejscu. Tu mamy jakiś energy drink, też od Dzika. E, tak, energy gel. I co jeszcze? To jest do tej torby uprząż, taka znaczy wiecie, do zapinania, że można, do noszenia. E, <laughs> lizak.
I jeszcze co? No jeszcze taki breloczek z rowerkiem. I to wszystko. Także, no powiem Wam, trochę tego jest, nie? Trzeba przyznać. A oprócz tego, słuchajcie, jakby ktoś bardzo się uparł i był taki, wiecie, jak ktoś lubi taką mocną integrację, zabawy, gry, tego typu rzeczy, to w dniu poprzedzającym, czyli w czwartek, bo w czwartek się wszystko zaczynało, był tak zwany before. I na tym before'ku, kochani, były konkursy z nagrodami, a nagrody naprawdę zacne, bo no tutaj Duch ma naprawdę mnóstwo sponsorów i można było wygrać. Jednym ze sponsorów jest Max Electro, więc większość tych takich najbardziej, że tak powiem, budżetowych, znaczy wysokobudżetowych nagród właśnie była z Max Electro, takie małe A G D. To były odkurzacze, to były ekspresy do kawy, wiecie, można było wystartować w takim konkursie pompowanie, znaczy wymiana dętki na czas. I tam było, był nagrodą był chyba ekspres właśnie za pierwsze miejsce. Było coś takiego jak konkurs recytacji hymnu Ducha. I tam też albo odkurzacz, albo, albo ekspres, nie pamiętam. I jeszcze kilka takich pobocznych. Wiecie, ja na tym nie byłem, bo jakoś akurat to nie są moje klimaty i no, lubię czasem pogadać z ludźmi, ale takie, wiecie, tego typu sprawy, jakieś tam konkursy, tam mnóstwo dzieci, bo oczywiście, wiecie, to tam jakaś animacja dla dzieci, tam chyba pięciu animatorów było, dmuchańce, zjeżdżalnie, no cuda, cudawianki. Także no jeżeli ktoś rodzinnie przyjeżdża tutaj na tą imprezę, to, to dzieciakami na pewno się zaopiekują Wam w tym pierwszym dniu na tym biforku, jak Wy tam możecie posłuchać, no bo oczywiście oprócz tego, co mówiłem, oprócz tych konkursów to jeszcze były jakieś tam prelekcje, było kilku znanych ludzi zaproszonych, oczywiście Adam Probosz, w środowisku kolarskim osoba pewnie Wam znana, bo jest, no jest to komentator kolarstwa w Eurosporcie. Adam był w zeszłym roku, nie wiem jak było w pierwszej edycji, bo mnie nie było, ale był w zeszłym roku, był w tym roku, więc jest szansa, że w przyszłym też się pojawi. Adam startuje właśnie zawodników, na mecie chyba zresztą też jest, no, może nie przez cały czas, ale, ale stara się być. No i miał też swój jakby taki, taką pogadankę na temat Takiej imprezy ultrakolarskiej od strony właśnie komentatora sportowego. Ja nie byłem, bo to było późno już, <clears throat> więc ja tam byłem tylko w takich godzinach wczesnych, tam w granicach czternastych, ponieważ to było w Hajnówce, ja, myśmy mieszkali w Białowieży, chcieliśmy też jeszcze trochę pojeździć na rowerach, więc no nie byłem po prostu na całej tej imprezie, na tych pogadankach z Adamem. Jeszcze był chyba Mariusz Cukierski, czyli ubiegłoroczny mistrz gravelowy Polski. W tym roku wystartował na szosie i też wygrał. Także mi Mariusz też taka figura mocna w świecie amatorskiego kolarstwa. I jeszcze chyba jakaś jedna osoba była, która też tak z bardziej wybitnych, powiedzmy, jeżeli chodzi o te imprezy ultra. Także, także to było ten, ten biforek. No, także kochani, tyle, jeżeli chodzi o, o te takie poboczne sprawy. No i teraz co? Sama, sama trasa, nie? Bo to jest to, co tygryski lubią najbardziej, naj, najważniejsze. Powiem Wam tak, trasa w tym roku była, hmm, jakby Wam powiedzieć, czy ona była łatwiejsza od zeszłorocznej? Na, była na pewno krótsza. Czas miałem praktycznie taki sam jak w zeszłym roku, mimo tego, że było osiemdziesiąt kilometrów krócej. E, ale tak, do stu pięćdziesiątego kilometra, tak Wam powiem, do stu pięćdziesiątego kilometra była przebajeczna, po prostu coś pięknego. Tam ta Dolina Bugu była bardzo mocno widokowa i była łatwa, była łatwa, była flowowa przede wszystkim, wiecie, to co, co ja lubię najbardziej, czyli nie schodzimy z roweru, jedziemy sobie, podziwiamy e, przyrodę, także tak jak mówię, do tego stu pięćdziesiątego kilometra było super. Potem z każdym kolejnym kilometrem było słabiej, w tym sensie, że no, zaczynały się piachy. Ten odcinek taki do Łomży kawałek i powiedzmy jakieś, nie wiem, w granicach stu kilometrów do Łomży i potem z pięćdziesiąt za Łomżą w drodze powrotnej. Sporo piachów, naprawdę, i to były momenty takie, gdzie, no, gdzie trzeba było prowadzić rower, nie, nie dało się jechać. Nie mówię, że wszędzie na tych, bo wiecie, były takie odcinki kilkukilometrowe piachu, ale powiedzmy trzy czwarte tego dało się przejechać, a tylko jedną czwartą gdzieś tam jakiś lekki wypych. No ale tak czy inaczej, no wiecie, piach nie jest fajną sprawą. Chociaż z drugiej strony, jak sobie teraz porównam, mam, mam to porównanie z Roztoczem tegorocznym i tą gliną, jak oglądaliście Roztocze, to wiecie, o czym mówię, o tych odcinkach, gdzie, gdzie się nawet nie dało prowadzić roweru, bo się koła zalepiały, to powiem Wam, że no biorę w ciemno te piachy tutaj podlaskie w porównaniu z tą roztoczańską gliną. Także nie ma jeszcze co narzekać. Poza tym wiecie co, no, no umówmy się, były piachy, ale ich też nie było aż tyle, żeby, nie wiem, zepsuło to całą imprezę. Wiadomo, na każdej imprezie się coś takiego trafi, że ta trasa, zresztą nikomu się nie dogodzi, to wiadomo.
Natomiast no, ja podchodzę do tego racjonalnie. Przejechałem trochę już tych imprez i, i naprawdę trasa była nie najgorsza. Nie należała na pewno do najgorszych, które według mnie w zeszłym roku było tego więcej. Przy czym w zeszłym roku było jeszcze gorzej z nawigacją, nie? Bo tam w zeszłym roku było dużo puszczy, pasa przygranicznego i tam te satelity wariują i, i to było słabe. W tym roku <clears throat> nie było tego w ogóle problemu, no bo nie jechaliśmy przy granicy, wiadomo. Eee, no były piachy i pff, ja wiem co jeszcze, no pff, mnie nocka załatwiła, bo było znowu zimno, nie? Jakoś tak mamy już praktycznie jutro kalendarzowe lato, a tutaj było osiem stopni e, w tą noc. E, ja tam dojechałem do Łomży o wpół do drugiej, byłem zmarznięty i po prostu stwierdziłem, że nie będę się katował tak jak na Roztoczu, tak jak na Wanodze, jechałem nockę. Przeczekałem po prostu do rana, tam do piątej, jak wyszło słoneczko, zaczęło się ocieplać, to, to, to wyjechałem. No i potem co? Druga, bo to już tak płynnie przeszedłem do, do tego z moich przygód, co się wydarzyło, co poszło tak, co poszło nie tak. No więc tak, ten jeden incydent, że trzy godziny na tym pit stopie straciłem, czekając do wschodu słońca. A druga sprawa, no wyjeżdżając z tej Łomży, no nie wiem, tam wyjechałem z tego punktu kontrolnego, ujechałem może dwieście metrów, może trzysta, no i rozerwałem oponę, nie? Dziura była taka fest dość, mleko się wylało. Co prawda miałem knoty naprawcze do opony, ale nie miałem mleka, bo okazało się, że tam gdzie myślałem, że jest mleko, to jest wosk. Więc <laughs> zostałem bez, bez mleka, no i włożyłem dętkę, nie? No a wiecie, przy takiej sporej dziurze w oponie i, i dętce, no to, a to było jeszcze ponad dwieście, chyba dwieście dziesięć kilometrów do mety. Więc no musiałem po prostu bardzo uważać, bo miałem, to, to była jedyna dętka, jaką, jaką ze sobą wiozłem. E, więc każde jakieś tam przedostanie się przez tą dziurę, jakiegoś tam kamyczka ostrzejszego do, do wewnątrz, no to wiadomo, oponę rozrywa i <clears throat> jest po jeździe i jest D N F. Więc już tak z, mając to w świadomości, każdy teren, który był taki trochę trudniejszy, gdzie był jakiś tłuczeń, właśnie jakieś takie wysypane e, kamienie ostre, no to po prostu zwalniałem, odciąża, odciążałem ten przód, żeby jakoś to przelecieć i nie rozwalić tej dętki. No i na szczęście się udało. To na pewno też miało swoje przełożenie na czasy. No ale wiecie, no tu nie będę, to jest powiedzmy jakieś tam tłumaczenie z mojej strony, dlaczego tak słabo poszło. Znaczy słabo, no bo wiecie, założenie miałem na, żeby złamać trzydzieści godzin, nie? Mój czas to był trzydzieści siedem, więc odejmując te trzy, które spędziłem tam, no to jeszcze cztery, cztery trzeba by było dołożyć, nie? Żeby, żeby się zmieścić w tym założonym limicie. No tak jak mówię, ta druga część po prostu jechałem znacznie wolniej, no, uważając, żeby, żeby w ogóle dojechać. Poza tym powiem Wam tak, jak wyjechałem z tej, z tego pit stopa i to, to już tak byłem na granicy tych czasów, a jak rozwaliłem tą dętkę, to już stwierdziłem, znaczy tą oponę, to już stwierdziłem, że i tak nie ma szans zrobić tego wyniku, więc wiesz, wiecie, też człowiek trochę inaczej do tego podchodzi, inaczej sobie w głowie tam układa te rzeczy. E, też dlatego pewnie jechałem wolniej, już tak się powiedzmy mocno nie starając. Po prostu chciałem ukończyć, żeby to był kolejny ultra, który dojechałem do mety. No i dobra, ale tyle z moich przygód. Natomiast teraz całościowo trasa, tak jak powiedziałem, do pewnego momentu, czyli tego sto pięćdziesiątego kilometra, przepiękna, przepiękna widokowo, flowowa i naprawdę może Wam się, możecie się zakochać tutaj na tym Podlasiu dzięki takim traskom. Potem było troszkę słabiej, ale też bez przesady, nie tak, żeby, żeby narzekać bardzo. Więc reasumując, trasa spoko, do przejechania myślę dla każdego. Jechało kilka dziewczyn, chyba wszystkie ukończyły, więc wiecie, dziewczyny w razie czego nie obraźcie się, no ale wiadomo, kobieta zupełnie inaczej jest postrzegana na rowerze i no, jest przede wszystkim fizycznie zawsze słabsza, a jak jest jakiś ciężki teren, gdzie trzeba nosić rower czy coś, no to wiadomo, że dziewczyny zawsze mają gorzej. Także, e, tak jak mówię, no traska, traska naprawdę spoko, można by było w pewnych gdzieś tam aspektach ją jeszcze do, dopracować, bo, bo zauważyłem, były takie momenty, gdzie, gdzie był piach, powiedzmy była piaskownica, a, a dwieście metrów obok biegła równolegle droga asfaltowa, nie? Więc no można było dać po prostu, myślę, że nic by się nie stało, gdyby tam <clears throat> te dziesięć procent asfaltu było więcej. Wiadomo, jest to impreza gravelowa, Tobiasz się starał zrobić, żeby tego, tej nawierzchni asfaltowej było jak najmniej. Natomiast myślę, że nic by się nie stało, nikt by się nie obraził, jakby tam było troszeczkę więcej asfaltu, a, a dałoby się ominąć przynajmniej część z tych piachów. No ale okej, skupmy się na tym, że, że trasa była spoko. I teraz tak, no czy warto, czy nie warto? Słuchajcie, no według mnie jak najbardziej warto, bo tak jak mówię, to jest chyba jedyna impreza, w której praktycznie pakiet startowy Wam się w całości zwraca. No bo tyle punktów kontrolnych, <laughs> jecie cztery obiady pełne dwudaniowe na tej trasie. Do tego ten pakiet metowy jest naprawdę na bogato.
Mm, więc praktycznie Wam się to, ta impreza zwraca, a jak jeszcze macie trochę szczęścia, a bo jeszcze Wam nie powiedziałem, że te nagrody takie full wypas, typu jakiś tam odkurzacz czy ekspres do kawy, to nie tylko za pierwsze, drugie, trzecie miejsce, ale tutaj tak jest śmiesznie zrobione i to jest na każdym dystansie. Miejsce dziesiąte, dwudzieste, trzydzieste, czterdzieste, sześćdziesiąte i ostatnie. <laughs> Więc takie wiecie, pełne, nie? Pełne dziesiątki, więc no jak ktoś miał szczęście i był na przykład dwudziesty, no to też dostał fajną nagrodę. E, także warto, naprawdę warto, polecam, e, polecam e, Ducha Puszczy. W przyszłym roku Duch wraca do Białowieży, więc tej puszczy będzie sporo. Mnie na przykład w zeszłym roku bardzo się podobały te odcinki w puszczy. Teraz jechałem ostatnie te piętnaście dwadzieścia chyba kilometrów przez puszczę, może nawet więcej, może z dwadzieścia pięć. E, tą końcówkę, dojazdówkę do mety jechałem przez puszczę. No i powiem Wam, no to robi wrażenie, bo to jest klimat niezapomniany. To nie jest zwykły las, nie? Tak jak mamy przy naszym gdzieś tam miejscu zamieszkania, tylko to jest taka prawdziwa puszcza. To, to widać, to się czuje, jadąc tymi terenami i no to jest dla mnie to jest piękne, więc naprawdę jak ktoś nie był tutaj na Podlasiu, nie jeździł na rowerze w tych terenach, to naprawdę zachęcam, bo nie zawiedziecie się. To z ręką na sercu Wam obiecuję, że, że na pewno się tutaj nie zawiedziecie. Poza tym gościnność podlaska też jest znana w całej Polsce, e, więc same plusy. Także myślę co, tyle chyba z podsumowania. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hejka, pa pa.